Pomiar suwmiarką. Jeżeli chcemy zmierzyć jakiś przedmiot z dokładnością większą niż 1 mm, to musimy użyć suwmiarki. Mamy suwmiarki elektroniczne i tradycyjne. Pomiar suwmiarką elektroniczną jest bardzo prosty. Mamy skalę, wskaźnik, z którego bezpośrednio odczytujemy wynik pomiaru. Jedynie pamiętać o tym trzeba, aby wyzerować dokładnie przyrząd. Wkładamy przedmiot pomiędzy szczęki, ściskamy do wyczuwalnego oporu i odczytujemy wynik pomiaru. Pomiar wewnętrzny to samo, odczytujemy i gotowe. Za pomocą suwmiarki możemy także zmierzyć głębokość. Suwmiarka tradycyjna. Szczęki główne do pomiarów wewnętrznych, noniusz, głębokościomierz. Tak prezentuje się suwmiarka tradycyjna. A oto mamy nazwę poszczególnych części. I jeszcze wyjaśnienie, co to jest noniusz. Jest to podziałka pomocnicza służąca w przyrządach pomiarowych do zwiększenia dokładności odczytu. Pochodzi od nazwiska naukowca.
Teraz dokonamy pomiaru suwmiarką. Najpierw sprawdzamy, czy 0 na skali głównej pokrywa się z pierwszą działką skali noniusza, czyli zerem też. Wszystko ok. Wkładamy przedmiot między szczęki i odczytujemy. Najpierw musimy odczytać ze skali głównej wynik, który pokrywa się z zerem noniusza. I widzimy, że 0 na skali noniusza jest powyżej 22 mm, czyli zapisujemy 22 mm. I teraz musimy poszukać, która z działek skali noniusza pokrywa się z kreską na skali głównej. Tu może być trochę przekłamanie ze względu na to, że jest kamera, a nie oko, ale powiedzmy, że jest to gdzieś 8 kresek na skali noniusza. Czyli wynik jest 22,8 mm. I jeszcze jeden pomiar. Znowu 0 na skali noniusza. Przeszło powyżej 16 mm. I teraz szukamy działki na skali noniusza, która pokrywa się z działką na skali głównej. I tak po kolei, powolutku. I wychodzi nam, że siódma kreska na skali noniusza pokrywa się z trójką na skali głównej, czyli mamy 0,7 mm. Jeszcze raz dla przypomnienia, skala główna, noniusz. Myślę, że pomiar będzie już teraz łatwy. Dziękuję za uwagę.